Cześć, z tej strony Waffel, witam was znowu w Minecraft Dungeons. Ostatnio rozwaliliśmy sobie bossa, a dzisiaj lecimy z tajnym poziomem Kolosalny Szaniec. Nie wiem dokładnie, co jest w tym poziomie, widziałem jakąś zajawkę na Twitterze Minecraft Dungeons, że jest jakiś poziom, w którym jest pierdyliard lam. Nie wiem, czy to będzie to, czy nie to, ale może być ciekawe. Zbadaj mur, wędrówka wzdłuż muru. No dobra. Nie wiem, jakoś kojarzy mi się to miejsce tak, nie wiem, z Chinami, coś takiego. Ile tych typów, po co ich tu? Regeneracja, impuls grawitacyjny. Co za typy? Jednocześnie odpychają mnie swoim wiatrem i mają impuls grawitacyjny. Nie, naprawdę, czasami po prostu te modyfikatory to im tylko przeszkadzają. Ja może ich uniknę. Tak sobie po prostu pójdę, przespeedrunuję to. W sensie nie przespeedrunuję, ale ich uniknę, bo mi się nie chce ich bić tym razem. Dosyć takie ładne to miejsce, bym powiedział. Całkiem spoko. Tylko dużo pająków. Mogliby tutaj, nie wiem, jakiegoś eksterminatora zawołać. A może po to właśnie ja tu jestem? Nie wiem tak właściwie, jaką mam tu misję, co ja muszę zrobić. Może wypadałoby po raz pierwszy przeczytać odprawę misji. To było głupie. Jakby chciałem rozwalić creepera, ale jeszcze było nade mną ta góra lodowa, nie? Nie za bardzo się udało uniknąć i tak dalej. Dobra. Ja wiedziałem, że oberwę. Już nie miałem za bardzo jak uniknąć w sumie. Trzeba tego typa rozwalić, bo jest denerwujący. On zrobił jakiś unik czy coś? On ma takie coś w ogóle? On wcześniej nie unikał nigdy. Pokazuje mi, że mam iść tam, w lewo? A nie w prawo tam normalnie? Jakby... A tu mam gdzieś wejść. Ale jak ja mam to zrobić? A tędy, dobra. I tu będzie pułapeczka, tak klasycznie. I to coś, co już robiliśmy parę razy. Tak już w sumie jest 10. Konkretnie 8 razy na bossie i wcześniej jeszcze parę razy, no czyli tak ponad 10. Ale się kurde ekran trzęsie od tych krytycznych ciosów. Co chwilę coś nawala. No w końcu najszybsza broń w grze, nie? Dobra, wejdź na posterunek. Aj, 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 aj. Teraz znajdź wyjście. No tu mam wyjście, ale nie wiem, czy o to chodzi. Okej, mamy tutaj jakby 3 przejścia. Czyli pewnie muszę tym przejściem wyjść, tutaj znaleźć klucz, wrócić. Tu jeszcze jest kolejne. A co tutaj jest? A, pułapka. Okej, tu mamy jakiś guziczek. I po co mi on? Coś się uruchomiło, coś się otworzyło. Ale nie wiem co tak właściwie. A czy ja mogę tu od razu przejść, czy nie mogę? Niby mogę. Ale tu jest jakby ogień. Czy ja będę mógł przez to przejść normalnie, tam to kliknąć, czy nie bardzo? Czy muszę wrócić się, zrobić tam tą pułapkę i dopiero tu wrócić? Guziczek, guziczek? Nie, nie można guziczka. Trzeba się wrócić.
A nie, czekaj, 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 tu jest coś. Można tu kliknąć, przekierować ten wiatr tu, a ten wiatr przekieruje się tu. I teraz przekierować to tak ładnie, a to przenosi się gdzieś tu na prawo, w to miejsce, ale tu są jeszcze elektryczne typki, które trzeba jak najszybciej rozwalić, zanim mi walną piorunem. Jakaś beznadziejna zbroja. I ognia nie ma, można kliknąć ładnie guziczek. Ale no zgaduję, że nie można tego pominąć i trzeba jednak zrobić tą pułapkę. Pewnie potem jakbyśmy tam przeszli gdzieś dalej i odblokowali coś, to pewnie trzeba było jednak te wszystkie guziki mieć kliknięte. A nie chcę mi się tu wracać, więc po prostu od razu to zrobię. Okej, teraz wracamy na sam dół i dalej nie mam pojęcia, gdzie jest klucz. A tu coś może? Tu jest klucz! A, tu trzeba było przejść każde piętro, kliknąć każdy guziczek, otworzyć każdą z tamtych bram. Tam widzieliście, było kolorowe takie. I tutaj był klucz. No dobra, idź wzdłuż muru. Ponownie. Szmaragdowy sprzęt? Zgaduję, że jak chodzę, to zdobywam szmaragdy. Ten nowy enchant. Ej, właśnie, są jeszcze jakieś nowe enchanty? Bo nie sprawdzałem. Muszę teraz obczaić. Dosyć dużo nowego ekwipunku zdobyłem. Szansa na pojawienie się szmaragdów podczas eksplorowania. No, szybka większość, szybkość ataku wręcz zwiększona. Przekupstwo śmierci. Pierwsza kolekcja szmaragdów. Czekaj, czekaj. Pierwsza kolekcja szmaragdów obejmująca określoną liczbę zebranych okazów zostaje zachowana, by przynieść graczowi ratunek przed śmiercią. Czyli, że ja zbieram emeraldy jakby do jakiegoś takiego koszyka. Jeżeli zbiorę jakąś ilość, to to mnie uratuje przed śmiercią. Coś jak w Soniku z tymi pierścieniami, nie? Jakieś serduszko. To już było, akrobata. Tak, serduszko. Za każdym razem, gdy poświęcisz życie, twoje maksymalne zdrowie wzrasta. Okej, to było. Zwiększa maksymalną liczbę dusz, które można przenosić. Tego chyba nie miałem. Nie było, w sensie. O! Ładowanie podczas uniku. Następny atak dystansowy w określonym czasie po wykonaniu uniku aktualnie O! Czyli robię unik i od razu mam w pełni naładowany strzał. Kozak. To z emeraldami trzeba będzie potem przetestować w jakichś warunkach. Gdzieś kiedyś. Może jak zdobędę dopiero nowe EQ? Ale ja raczej nie będę farmił. Po prostu idę z tym, co mam i tyle. Zgaduję, że jak do tego podejdę, to nie chciałem tego kliknąć. To był misklik, ok? To był misklik.
Ale co dostanę za to? A, pewnie nic ważnego. Po prostu pójdźmy dalej, co? Nie chcę mi się walczyć z tymi creeperami, szczerze. I tak nie dostanę nic ciekawego pewnie. Tylko nie wiem, jak tam przejść tak właściwie. No, chłop wziął mnie tak odpychał, że w ogóle nie wiedziałem. No... Nie było już za bardzo jak chłopa rozwalić. No ile was? Jeszcze chłop mnie będzie wyrzucał i wtedy creeper wybuchnie mi pod nogami. No świetnie. Dostałem zwyczajną złotą skrzynkę. No świetnie, jeszcze słaba, słaba zbroja. Na słabej mocy. Jeszcze jakby to miało jakąś dobrą moc, to spoko, ale... Słabo, słabo. Nie, proszę, nie. Nie, nie, nie. Chcecie z łuku? Muszę poczekać, aż to przestanie wiać. Dobra, potka. Chyba gong się nie udał za bardzo. Dobra, nawalaj, nawalaj szybko, jeszcze 3 sekundy. Tylko 3 sekundy? Co oni mają w ogóle? Szybkie ataki, leczenie sojuszników. A, to trzeba ich szybko rozwalić dosyć, bo to się leczyć nawzajem. Zgiń, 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 zgiń. Fastem, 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 czekaj, czekaj. O nie, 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 nie! Tego ataku mi nie rób. Zneutralizuj sprzęt oblężniczy. Trwa oblężenie. Oni... Ale co oni oblężają, tak właściwie? To znowu jakaś wioska jest? Czemu ci wieśniacy kładą wioski w takich miejscach? Czemu wszędzie, gdzie jest najbardziej niebezpiecznie, to oni kładą wioski? W sumie, jak gdzie jest bezpiecznie? Każdą wyspę... Na każdą wyspę spadły te kawałki. To jest dosłownie wszędzie. Oj, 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 oj. Dobra, po prostu ich rozwalę, póki mam teraz tą potkę. A raczej miksturą barierę. Dobra, i jak to rozwalić? A, po prostu na to kliknąłem i to podpaliłem. I to już mam rozwalone. Ej, było 1 na 3 chyba. Tak mi się wydaje. A jest 1 na 2. Chociaż nie, może nie było 1 na 3. Nie wiem, nieważne. O, super, znowu podpaliłem. O, to jeszcze się rozprzestrzenia ten ogień. I to staje się coraz bardziej spalone. Okej. Czyli parę rzeczy wizualnych dopracowali. Aczkolwiek gra ma rażące błędy. Nie! Nie mogłem za bardzo uniku zrobić, bo tu były schodki. Znowu bym prawie zdechł, ale użyłem potki. Aczkolwiek widziałem tam przed użyciem potki, że już w sumie przestało mnie nawalać. Więc... Nie wiem, chyba mnie wyrzucili z tego ognia czy coś takiego. Nie wiem. Uratowali mnie w sumie, próbując mnie zabić, nie? Nie wiem. Coś się stało na pewno.
I tu już mamy proste przejście. Znajdź garnizon. Okej. Otwórz główną bramę. A, to jest ta główna brama. No dobra. Czyli muszę zrobić to, co zwykle, czyli po prostu sobie stać w tym miejscu i rozwalać potworki. Spoczko, tak bez problemu, nie? Wejdź do garnizonu. Spoko. A jak oni mają tu garnizon, to oni nie mogli, nie wiem, jakby bronić się? Coś takiego? Czy to jest garnizon przejęty przez nich? Chociaż w sumie, jeżeli by był przejęty przez nich, to po co by oblężali to miejsce? Nie wiem, nieważne, jakby... Próbuję znaleźć logikę w Minecraft Dungeons. To bezcelowe w sumie. Grzybek, rozwalamy ich, włazimy tu. I znajdź kapitana. A kapitan siedzi ukryty pod stołem i nic nie robi, prawda? Albo stoi, siedzi sobie pewnie spokojnie przy stole. Tak zgaduję. Nad jakąś mapą czy coś. Creeper. Dobra. Umarł. Ożył. Okej, zaklęte creepery na podwójne obrażenia. Potka, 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 zdecydowanie. Wybuchnijcie sobie nawet, jeżeli chcecie. Cokolwiek. Byleby was nie było jak najszybciej. Poszukaj klucza. Okej. Tylko tutaj mnie zaraz zepchną. Już mnie zepchnął, dobra. Jest klucz, jest klucz. Tylko że teraz będą mnie tu wszyscy nawalać, nie? Potka, potka od razu. I rozwalamy ich jak najszybciej. Oj, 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 i ostatnia szansa. Trochę trudno mi się z tą myszką jakby manewruje. Łatwiej mi jest zdecydowanie na kontrolerze, ale aktualnie jest obok taki rozładowany dosyć. Przerywałoby mi bardzo, krzyczałbym na niego, więc wolałbym jednak nie. I gdzie wstawić ten niebieski klucz? Bo tam da się wstawić złoty, ale ja mam niebieski. Tu jest! Tu jest wejście jakieś. I tam pewnie będzie złoty klucz. Nie, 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 nie. No taka jest z nimi zabawa. Jeszcze z przyspieszonymi, nie? Nie, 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 nie. Potka, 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 potka. Dobra. Ale dajcie mi stanąć na ziemi. Na przykład. Falę uderzeniową może? Nie, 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 nie. Ucieczka, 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 ucieczka. Jezu Chryste, te typki są nieznośne. Ale ja nie mam fali uderzeniowej. Ja nie mam fali uderzeniowej w tym. W tych rękawicach. To nie te rękawice. Oj, te typki będą mi bardzo utrudniać życie. Słyszę tutaj klucz. I jest guziczek. Nie wiem, czy powinienem ich atakować. W sensie z taką ilością życia.
Dobra. No i zdechłem. Ty, ten kolosalny szaniec rzeczywiście jest kolosalny, taki dosyć długi, tak jak inne poziomy z tego DLC. Poszli bardziej w ilość niż w jakość. Zdecydowanie. No i jakieś bajery. Typu te jakieś ozdobne rzeczy i tak dalej, nie? Trochę jak Apple. <laughs> Niby do dupy, ale jednak biorą ci jakieś takie bajery, żeby ludzie myśleli, że to jest jakieś innowacyjne. Jezu, zdechłem na początku. Nie, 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 w ogóle weźmy to, wywalmy, nie? Jeszcze raz. Ech. Już użyłem potki, ale nie zdążyłem kliknąć. Myślałem, że gong załatwi sprawę i łatwo ich rozwalę, ale jednak nie do końca. Jedno życie w plecy, ale chyba doszedłem dalej bez umierania niż za pierwszym razem, tak mi się wydaje. Dlaczego ten creeper ożył? Dlaczego akurat creepery muszą mnie ożywać w takich momentach, kiedy się tego nie spodziewam? I muszą mnie wysadzać. Czekaj, czekaj, ten gęsty wywar, on mnie przyciąga do ziemi i dzięki temu mnie nie odpycha. Wszystko. On zwiększa jakby mój ciężar, ale jak on jakby ucieka z mojego organizmu? Czy moja postać sika podczas walki? Patrzcie, tu wieje, ale tu już nie. <laughs> Logic. Ja pierdzielę, no musiał mnie ten chłop walnąć swoimi rogami. Nie wiem, odechciewa mi się trochę. Przy tego chłopa. I innych podobnych. Ale mam już oblężenie. Aczkolwiek no muszę z jednym życiem przejść to wszystko. No jak ja mam uniknąć? Kiedy mnie ciągle podrzuca. I nawalają mnie tym dziadostwem. Dobra, macie to. Rozwalę tu parę chłopów. Ucieknę. Trzeba tego rozwalić. Jak najszybciej. I tam jeszcze jest jeden. Ten. On ma chyba speeda jakiegoś. Ten ma na pewno ścieżkę ognia i szybki atak. Więc trzeba go rozwalić. Tak naprawdę wszystkich trzeba rozwalić. Ten już leży. Ładnie. Ten też już leży. Też ładnie. Ten już zaraz będzie leżał. Pięknie. Jest jeszcze jeden. O, chłopa nie ma. Jeszcze jeden się schował w trawie. No co za chłop. Zamiast pomagać kolegom, to se uciekł. Stonks dla niego. Bo w sumie jakby rozproszył mnie trochę. <laughs> W ten sposób. A zlekceważyłem go. Tak, zauważyłem, że mam Apokalipsę Plus. Wiecie, dzięki. Gdyby nie wasze powiadomienie razy 10, to bym nie zauważył. Ja już na dzisiaj kończę z tym poziomem. W następnym robimy... Jak ja mam to zrobić? Ja przegrywam w tym, więc nie wiem, czy Granie tu na przyspieszonym coś będzie sensowne. W następnym odcinku pójdę tutaj na szybkości razy 2 oraz tu na szybkości razy 1,5. Myślę, że to będzie spoko deal. A w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.